Jesteśmy w bardzo pięknym Kokotku. Bardzo serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Niedawno temu rozpoczęliśmy akcję NINIWA Bud i mogą się różne pytania rodzić. Czy akcja ta nie jest jakąś zuchwałością, czy nie jest wystawianiem Pana Boga na próbę, czy nie jest to może coś zbyt odważnego, ryzykownego, czy nie jest też może tylko, jak ktoś może zarzucić, nie wiem, zbieraniem pieniędzy po prostu jakimś takim nieuczciwym. Charyzmat tego miejsca tak naprawdę przed laty, jako miejsca przeznaczonego do formacji młodych ludzi, do duszpasterstwa młodych ludzi, do ewangelizacji, odkrył ksiądz Ludwik Konieczny, który tutaj długie lata właśnie młodych ludzi ściągał z całego Śląska. My dzisiaj jako oblaci jesteśmy tu już 8. rok. Udało się nam sporo w tym czasie zrobić. Jak można było widzieć przed chwilką na tym załączonym obrazku. Jest piękny trawnik, gdzie młodzież może się wylegiwać, skakać, tańczyć, można robić wydarzenia kulturalne, sportowe. Jest piękny domek Jana Pawła II, gdzie jest 14 miejsc do spania. Nasz dom oblacki świętego Eugeniusza, gdzie może mieszkać dzisiaj już porządna wspólnota oblacka, jest 5 oblatów, mamy kaplicę, mamy miejsce, gdzie możemy ludzi przyjmować, spotykać się. Udało się bardzo wiele rzeczy też prawnych w te 8 lat tak uporządkować. Cała ta ziemia notarialnie w księgach wieczystych jest już też naszą własnością, dlatego jest to dobra podstawa, żeby się rozwijać. Jest też już w tej chwili kilka form prawnych, które pozwalają nam prowadzić tą szeroką taką nawet działalność dla młodzieży. Mamy Stowarzyszenie Młodzieżowe Niniwa, mamy wydawnictwo Niniwa i chcemy przejść do następnego punktu, że tak powiem, w rozwoju Kokotka. Kolejny punkt programu. Postawić tutaj budynek. Dlaczego teraz? Wiemy, że Bóg bardzo lubi jubileusze. Jubileusz to jest zawsze czas łaski. Przeżywaliśmy to, gdy było dziesięciolecie Niniwy i wtedy świętowaliśmy w katowickim Spodku, uczestnicząc wielu z nas pewnie w musicalu Jonasz, przygotowanym też przez młodzież i z Niniwy, ale nie tylko.
Bardzo duże dla nas wtedy było to przedsięwzięcie, wręcz wydawało się niemożliwe zrobić takie wydarzenie w Wielkim Spodku, skąd my tam zbierzemy tysiące ludzi, skąd weźmiemy ogromne pieniądze tak naprawdę na organizację tego przedsięwzięcia. Ale to jest czas łaski, to było dziesięciolecie Niniwy. Teraz już jesteśmy bezpośrednio przed 10. wyprawą. Wierzymy w to zawsze, że to jest czas łaski tak naprawdę i rzeczywiście już tak bezpośrednio się szykujemy w tej chwili do takiej porządnej wyprawy wokół Morza Czarnego o Boże Miłosierdzie dla świata. Jest bardzo wielu uczestników, tak naprawdę jest to rekordowa liczba uczestników z wszystkich wypraw, mimo tego, że wyprawa jest długa, bo będzie trwała 8 tygodni. A teraz 8 lat w Kokotku, czyli za 2 lata dopiero będzie dziesięciolecie oblatów w Kokotku, 2 lipca 2018 roku. Jeszcze troszkę czasu jest, ale każde wydarzenie wcześniej się szykuje. Bardzo byśmy chcieli po prostu Pana Boga nie zatrzymywać. Ja osobiście też mogę powiedzieć, mam stuprocentowe przekonanie, pewność, że tego miejsca właśnie w takiej formie chce Pan Bóg. Mamy na to 1000 dowodów. Od pierwszego dnia też naszego pobytu tutaj. To była jedna wielka Boża opatrzność. To, że z jednej strony niezależnie u nas, u oblatów, dojrzewał ruch młodzieży oblackiej Niniwa i też nasze władze, ojciec prowincjał z radą pobłogosławili to dzieło, przeznaczyli nas, mnie i ojca Bartka Madejskiego na początku do pracy z młodzieżą, a jednocześnie tutaj zrobiło się miejsce, które trzeba było zagospodarować. I takie dwie zupełnie jakby niezależne rzeczywistości się spotkały i dzięki temu mamy Centrum Formacji Niniwa w Kokotku. Z Bożego zrządzenia jestem odpowiedzialny za to dzieło i wiem osobiście, że nie mogę Pana Boga zatrzymywać. Nie chcę żadnej zuchwałości, jakiegoś ryzykanctwa, nie wiadomo czego, ale wiem, że Pan Bóg się nami opiekuje. Nie muszę się o to Pana Boga pytać. Wiem, że On się nami opiekuje. Kiedy jechaliśmy rowerami na Syberię, do Jerozolimy, do Maroka, gdziekolwiek, ja po prostu wiem, że On się nami opiekuje. Tutaj w Kokotku już od 8 lat wiem, że to wszystko to jest jeden wielki cud Boży, to jest Boża opatrzność. I Pan Bóg chce, żeby tutaj młodzież jeździła. Jest tej młodzieży coraz to więcej i w tej chwili musimy zapewnić im dobre warunki i żebyśmy nie zatrzymali tego miejsca rozwoju, to trzeba postawić po prostu dom, w którym będzie sala konferencyjna. Wszystko jest przewidziane na 75 osób, jadalnia na 75 osób, oczywiście kaplica, pokoiki, gdzie będą też toalety, prysznice, kuchnia z takiego prawdziwego zdarzenia. Przed nami wielkie przedsięwzięcie. Bardzo osobiście mocno w to wierzę. Ja, ale też oblaci w Kokotku, nasi współpracownicy, przyjaciele, wielu młodych, którzy tu przyjeżdżają, że ten czas dziesięciolecia oblatów w Kokotku to też będzie taki właśnie czas łaski, ten taki malutki, drobny jubileusz, ale Bóg lubi to, co małe, słabe. Tak jak ten Kokotek, niby taki niewielki, ale właśnie tak działa Pan Bóg. Moc słabości się doskonali.
I przez ten filmik chciałbym was zachęcić, którzy go oglądają, gdzieś słuchają, do wsparcia tej akcji, tego przedsięwzięcia. Nazwaliśmy tą naszą stronę NINIWA Bud stroną dla ludzi ekstremalnie wierzących, którzy wierzą w rzeczy niemożliwe. Gdy wyjeżdżaliśmy do Jerozolimy, to była taka pierwsza duża wyprawa, to naprawdę wielu ludzi nam nie wierzyło, w głowę się pukali, ale wyjeżdżaliśmy cały czas śpiewając i nucąc „Wiara czyni cuda”. I to się powtarza za każdym razem i przy każdym jakimś przedsięwzięciu, czy to był musical Jonasz z Płotku. Teraz kolejne wydarzenie. Wiemy, że sami nie zrobimy. Tutaj ta Boża Opatrzność polega na tym, że Pan Bóg się ludźmi posługuje, którzy z Nim współpracują, którzy są na Niego otwarci. Jeśli chcesz też otworzyć swoje serce, promować tą akcję, propagować, jeśli masz taką możliwość też wspierać, to wielkie Bóg zapłać. Wierzę w to, że uczestniczymy razem w Bożym dziele. My z naszej strony obiecujemy robić wszystko, żeby to miejsce się rozwijało tak, jak powinno się rozwijać. Chcemy tutaj gorliwie, szczerze, prawdziwie pracować z młodymi i też obiecujemy naszą modlitwę za wszystkich, którzy to miejsce wspierają. Mam nadzieję, do zobaczenia na poświęceniu naszego budynku dla młodych. Będzie się nazywał Domem Świętych Młodzianków. Tak jak jest Dom Jana Pawła II, Świętego Eugeniusza, to będzie Dom Świętych Młodzianków. Do zobaczenia na poświęceniu tego domu 2 lipca 2018 roku. Wszystkiego dobrego.